Świąd pochwy jest dość częstym objawem, z którym zgłaszają się pacjentki do gabinetów ginekologicznych i przyczyny tego rodzaju patologii mogą być rozliczne, począwszy o niestety złej higieny intymnej, złego doboru proszków do prania i zmiękczaczy, ewentualnie środków do higieny intymnej, np. Perfumowanych podpasek czy wkładek, skończywszy również na tamponach, złej bielizny czy struktury tworzyw, np. Używanie bielizny z włókien sztucznych, a nie naturalnych. I to są takie metody, plus oczywiście alergie kontaktowe na dane substancje. Potem oczywiście już mamy typowe czynniki infekcyjne, gdzie bryluje najczęściej grzybica czy grzyby i drożdże, mogą być również bakterie, mogą być wirusy różnego typu, prym wiedzie tutaj wirus HSV czy wirus opryszczki, wirus HPV czy wirus brodawczaka ludzkiego. Świąd sromu może być spowodowany również terapią różnymi lekami, to dotyczy to pacjentek, które stosują leki sterydowe, jak i również pacjentek, które są leczone lekami onkologicznymi. Bardzo często u pacjentek w trakcie terapii raka piersi lekami doustnymi obserwuje się właśnie jako powikłanie świąd sromu, świąd pochwy. Pierwszą rzeczą w przypadku wygłoszenia przez pacjentkę takiego komunikatu, panie doktorze, mam świąd sromu, jest próba dojścia do tego, czym może być ta choroba spowodowana, bo proszę pamiętać, że świąd jest objawem choroby, a nie chorobą. I musimy na drodze eliminacji, czasami badań, czasami wywiadu dokładnie zebranego, badania ginekologicznego, badań dodatkowych, zastanowić się nad tym, jak spozycjonować ten świąd i gdzie zakwalifikować do jakiego typu infekcji i jaką metodę leczenia dobrać. I może być od prozaicznej metody zmiany proszku do prania, poprzez zmianę bielizny, poprzez zmniejszenie dawki leków stosowanych, np. Sterydów, poprzez zastosowanie probiotyków, skończywszy na stosowaniu leków miejscowo działających w postaci kremów, maści, a czasami skończywszy na lekach systemowych, np. W postaci tabletek do leczenia, tabletek kapsułek do leczenia grzybic, na przykład stosowanych i oczywiście u pacjentek, ale również proszę pamiętać, że w przypadku świądu spowodowanego czynnikami typu drobnoustroje, leczenie ma również polegać na profilaktyce późniejszej i leczeniu obydwojga partnerów.